Cześć wszystkim, z tej strony Klemi i witam Was w pierwszym odcinku dawno obiecywanej serii dotyczącej tabletów graficznych, którą przygotowałam dla Was wraz z marką XP-Pen. Tablet graficzny od zwykłych tabletów różni się tym, że jest to urządzenie na stałe współpracujące z naszym komputerem, nie jest możliwe używanie jego bez jego wsparcia, gdyż nie posiada on żadnych jego komponentów. Jest to po prostu urządzenie wejścia lub wejścia i wyjścia. Tak więc, jak już pojawiały się pytania w odcinku o rysowaniu na tablecie, gdzie ludzie pytali, gdzie kupić taki pisak do monitora, nie jest to pisak do monitora, jest to specjalny monitor, czyli jakby osobny tablet. Nie ma możliwości w obecnym <laughs> momencie na posiadanie takiej technologii, która pozwala nam na kupienie piórka, które umożliwia nam rysowanie na dowolnej powierzchni monitora czy ekranu, który mamy w naszym komputerze lub laptopie. W tamtym filmie używałam tabletu innej firmy, którego recenzję znajdziecie na moim kanale. Dzisiaj jednak przyjrzymy się marce właśnie XP-Pen, która oferuje nam oba wcześniej wspominane typy tabletów. Zaczynając od urządzeń wyjścia, wyobraźcie sobie taki tablet jako powiększoną wersję touchpada z laptopa, na której posługujemy się rysikiem. I są to tablety tak zwane na początek, ponieważ są po prostu o wiele, wiele tańsze. Firma XP-Pen proponuje nam dwie różne serie. Jest to seria Star, właśnie dla początkujących. Tablety z tej serii już za około 150 zł można kupić w rozmiarze zbliżonym do A6 oraz około 250 zbliżone do A5 i moim zdaniem rozmiar A5 jest fantastycznym rozmiarem do używania takiego tabletu. Ja sama zaczynałam od rozmiaru A6 i było to dość niewygodne. Seria Star oferuje po prostu najprostszą wersję, jaką możemy znaleźć z tabletu graficznego, więc tak jak już mówiłam, jest dobra na początek. Mamy tutaj w tablecie, który będę dla Was testować, 8 przycisków funkcyjnych, które są do zaprogramowania przez nas w dowolny sposób. Możemy tam sobie wgrać nasze ulubione skróty klawiszowe, czy na przykład na samym rysiku możemy ustawić sobie skróty do zamiany go w gumkę, albo na przykład używania prawego przycisku myszy. W serii Deco spotykamy się z udogodnieniami, które w zależności od modelu związane są z jego mobilnością, smukłą sylwetką, tarczą pomocną w rysowaniu oraz możliwości używania go bezprzewodowo. Ostatnią kategorią tabletów oferowaną przez XP-Pen jest seria Artist. Jest to seria najbardziej zaawansowana już dla artystów, którzy mają trochę doświadczenia i chcieliby po prostu ułatwić sobie pracę, sprawić, by bardziej przypominała ona rysowanie tradycyjne, ponieważ mamy tutaj do czynienia z urządzeniami wejścia-wyjścia, czyli nasz tablet jest równocześnie naszym monitorem.
To jest ten magiczny długopis z odcinka z rysowania. Tylko tutaj już mamy dosyć duży skok cenowy, bo jeśli chcemy sprawić sobie taki sprzęt, musimy szykować się na wydatek między 1000 a nawet 3000 złotych. Główną cechą takich tabletów jest to, że przede wszystkim mamy komfort rysowania od razu po naszej pracy, ponieważ w urządzeniu wejścia musimy patrzeć się w monitor, nie patrząc na rękę, która rysuje. Natomiast właśnie w urządzeniach z serii Artist możemy rysować po ekranie. Cena zależy od rozmiaru ekranu, który sobie wybierzemy, jego rozdzielczości oraz na przykład występowaniu lub braku przycisków funkcyjnych. Tablet, który ja będę testować w tej serii, to tablet XP Pen Artist 22E Pro. Tablet ten posiada przyciski funkcyjne, jednak tak jak wspominałam, nie są one częste pośród takich tabletów. Jeśli jednak nie zależy nam na największym rozmiarze, najmniejsze tablety mają tutaj około 13 cali i są dostępne już za 1500 zł. Podsumowując, kiedy wybieramy dla siebie tablet graficzny, musimy zwracać uwagę przede wszystkim na interesujące nas funkcje oraz wiążące się z danym modelem udogodnienia <laughs> oraz oczywiście to, żeby mieścił się w naszym budżecie. Teoretycznie między tabletem wskazującym a monitorem graficznym nie ma zbyt wielkiej różnicy pod względem samej funkcjonalności i głównie tutaj różnicę stanowi cena oraz wygoda użytkowania. Jeśli ktoś przyzwyczai się do rysowania na tablecie patrząc się w monitor, to nie będzie to wielkim problemem, a na pewno zaoszczędzi trochę pieniędzy w naszym portfelu. Jeśli jednakowoż chcemy sprawić sobie taką przyjemność, czy po prostu zależy nam na komforcie pracy na monitorze, możemy zainwestować w sprzęt, który na pewno posłuży nam długi czas. Ja osobiście na tabletach graficznych rysuję od lat 7. Przez pierwsze 5 lat używałam tableta Wacom Bamboo. To jest właśnie tablet wskazujący. A przez ostatnie 2 lata korzystałam z tabletu UGEE 1910B. Z takim też stażem postaram się opowiadać Wam o tabletach graficznych w tejże serii. Nie jestem żadnym profesjonalnym testerem czy jakimś wybitnym grafikiem. Po prostu jestem osobą, która już od paru lat w tym siedzi i liczę na to, że zauważone przeze mnie w tym czasie wskazówki, problemy, jak ich rozwiązania przydadzą się Wam w Waszej podróży w digital arcie. Jeśli już o błędach mowa, kiedy zamówiliście już swój tablet i przychodzi do Was paczka z Waszym nowym sprzętem, przede wszystkim musicie się z nią obchodzić ostrożnie, aby nie uszkodzić tego, co jest w środku. Trzymamy się dobrej wiary, że kurier też dobrze się nią zajął. Jeśli chodzi o szczegółowy unboxing tabletów, które będę Wam pokazywać, zostanie on zaprezentowany w odcinkach z indywidualnymi recenzjami. Teraz skupmy się przede wszystkim na tym, co robić, a czego nie robić. Czyli jeśli macie tablet w postaci monitora, zanim ściągniecie folię zabezpieczającą, podłączcie go do komputera, ponieważ wtedy nie ryzykujecie zarysowania ekranu. Ewentualnie pod dany ekran musicie sobie położyć coś miękkiego, koc, ręcznik, aby nic mu się nie stało, ponieważ mój stół był całkowicie usprzątany, wszystko super, położyłam monitor I nie wiem, ziarenko chyba soli z akwareli sprzed miesiąca musiało znaleźć się na stole, gdyż monitor był trochę przesunięty i już ma małą ryskę, co możecie <laughs> zobaczyć, więc uważajcie na to. Jeśli chodzi o same zarysowania tabletów, w odcinku o akcesoriach będziemy mówić m.in. o ochraniaczu na wyświetlacz. Wracając jednak do błędów czy innych rzeczy podczas instalacji naszego nowego sprzętu, kiedy wybieramy sterowniki, to mogą być one dołączone na płycie lub też nie. Wtedy przede wszystkim kierujemy się na stronę producenta, gdzie mamy sterowniki do wszystkich tabletów. Pamiętam, że kiedy pojawiały się dopiero na rynku tablety z innych marek niż Wacom, narzekano na sterowniki, że są problemy z ich instalacją. I jedną z przyczyn takiego problemu może być pobranie złego sterownika, co było w moim przypadku. Chociaż robię to już po raz kolejny i to tak kolejny, kolejny. To na stronie producenta wybrałam sobie sterownik, w przypadku obu tabletów miałam ten problem. Wybrałam sobie sterownik z trochę innej wersji tableta, który już nie funkcjonował, jeśli chodzi o monitor graficzny, a w przypadku tableta wskazującego wszystko pobrałam, restartowałam, bardzo ważne jest restartowanie komputera. Wszystko już gotowe, zainstalowane, ale mój komputer dalej nie rozpoznaje tabletu. Co się okazało? Musicie docisnąć bardzo dobrze kabel USB łączący wasz tablet z komputerem, gdyż ja myślałam, że to musi być delikatnie, jednakowoż było to za mało wciśnięte i po prostu komputer nie miał żadnej łączności z tabletem. Problem z obsługą sterowników związany z kablem może być jeszcze taki, jeśli używacie przejściówki, którą teraz widzicie na ekranie, i ja ją stosowałam w przypadku mojego poprzedniego tableta, gdyż miał po prostu krótki kabel i nie sięgał mojego komputera. Dwa monitory na biurku to jest całkiem spora odległość później do skrzynki pod biurkiem. Natomiast o co chodzi, to tablet obecny od XPPen miał problem z łączeniem się z komputerem poprzez ten kabel, tylko dlatego, że była użyta przejściówka, więc muszę mieć jakby podpięty ten tablet bezpośrednio do komputera bez żadnych przejściówek. Więc jeśli używacie czegoś takiego, to sprawdźcie, czy to nie będzie rozwiązaniem waszego problemu. Jeśli nadal borykacie się z jakimiś przeszkodami, które uniemożliwiają wam użytkowanie tabletu, zajrzyjcie do sieci i opiszcie swój problem, a najlepiej zapytaniem w języku angielskim, bo zakładam, że ktoś już na pewno z takim się spotkał i może nawet znajdziecie do niego rozwiązanie. Jeśli nie, to pomocy możecie szukać na stronie producenta. Kiedy już pokonacie wszystkie przeszkody, to czas na oswojenie się z nowym sprzętem. Moim zdaniem hasło oswojenie się jest tutaj bardzo dobre, gdyż, albowiem ponieważ nawet jeśli nadal jest to rysowanie, to jest to kompletnie nowa powierzchnia, ponieważ obecne modele tabletów bardzo dobrze odtwarzają teksturę papieru, szczególnie te wskazujące. Przy monitorach potrzebujemy do tego folii w większości <laughs> przypadków, żeby sobie chociaż trochę odwzorować tą fakturę. No ale tak czy siak jest to kompletnie inne medium.
do użytkowania, którego musimy się nauczyć. Ja sama do tabletu wskazującego potrzebowałam sporo czasu, żeby się przyzwyczaić, więc jeśli Wam też to trochę zajmie, to nie załamujcie się na samym wstępie, tylko musicie poświęcić na to trochę czasu, aby przyzwyczaić się do rysowania, patrząc się kompletnie gdzie indziej. Przede wszystkim dajcie sobie czas, żeby poznać narzędzia, które macie w programach, przede wszystkim poznać różne programy. Nie musicie na samym wstępie kupować jakiegoś. Polecam rozejrzeć się po sieci, na pewno coś dla siebie znajdziecie. W nadchodzących odcinkach pokażę też Wam parę programów, które mogą Was zainteresować. Przede wszystkim spróbujcie nowych narzędzi, nowych pędzli, możliwości przekształcania rysunków, wymazywania do woli, czego tylko chcecie. Nie spodziewajcie się na samym początku wielkich sukcesów, ponieważ wszystko <laughs> wymaga czasu. Oczywiście, jeśli byliście w stanie od razu osiągnąć takie efekty, jakie chcieliście, to brawa, <laughs> ja nie byłam w stanie, więc nie martwcie się, jeśli nie wychodzi od razu, spróbujcie swoich sił, dajcie temu szansę przede wszystkim, bo moim zdaniem digital art ma ogromną przyszłość. Wiadomo, nic nie zastąpi kartki papieru i wszystkich mediów, które są dostępne, ale jest to kompletnie nowe narzędzie pracy, którego każdy powinien spróbować. I tak jak kiedyś było to niewyobrażalne, że można sobie było pozwolić jako zwykły użytkownik komputera na kupno takiego tabletu, to moim zdaniem ceny, które dzisiaj poznaliście i ogólnodostępne w sieci z innych marek, są bardzo przystępne, jeśli chcecie spróbować swoich sił, bo nawet jeśli możemy mówić, że jest to spory wydatek na jeden raz, to patrząc na to przyszłościowo, inwestujemy po prostu w siebie i w swoją pasję. Tak więc jeśli kiedyś myśleliście o tym, żeby spróbować się w digital arcie, zapraszam do tego, jest to fantastyczna zabawa. Na początku szczerze nienawidziłam rysować na komputerze, ale z czasem przyzwyczaiłam się do tego, a po jeszcze dalszym czasie bardzo to polubiłam i teraz sprawia mi to ogromną przyjemność. Lubię też mieszać techniki, co Wam na pewno pokażę. Przede wszystkim, jeśli macie jakieś pytania, to proszę zadawajcie je w komentarzach poniżej, ponieważ chcę zrobić jeden taki zbiorczy odcinek z moimi odpowiedziami na Wasze pytania, więc jeśli coś Was cały czas nurtuje, jeśli ja nie odpowiem na to w kolejnych odcinkach, to postaram się załączyć odpowiedź na to w dedykowanym temu filmie. A na razie dziękuję Wam bardzo za słuchanie, dziękuję XPPen za współpracę, mam nadzieję, że nasza wspólna seria Wam się spodoba. Do usłyszenia już za tydzień w kolejnym odcinku z serii. Piszcie Wasze opinie, co Wam się podobało, co chcecie, żebym zmieniła w takiej formie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do usłyszenia, no i cześć!